Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Automation. Przemyślałem sprawę i tak jak zapowiadałem pod koniec poprzedniego odcinka, zrobimy sobie prototyp silnika, silnika V osiem do przyszłych projektów. W planach mam oczywiście samochody premium, samochody luksusowe oraz jakieś Grand Touring, Grand Touring Premium, być może nawet. Zobaczymy, na co nam fundusze pozwolą. Natomiast silnik chciałem opracować już troszeczkę wcześniej, mieć przygotowaną bazę, no i w razie co jakieś tam inne warianty z tego byśmy utworzyli, jeżeli się okaże, że on nie będzie pasować do tych tutaj wybranych przez nas modeli, to zawsze będziemy mieli zaoszczędzony czas projektowania i znacznie szybciej, no i też fundusze, nie? Bo znacznie szybciej i taniej te inne warianty silnika będziemy przygotowywać. Dlatego przejdźmy sobie już do nowego projektu. Od razu mogę sobie nazwać rodzinę silnika V osiem, bo do tej pory tylko rzędową czwóreczkę mieliśmy. No i z racji tego, że niestety technologia nam nie pozwala na robienie silników rzędowych oś-, y, widlastych, ośmiocylindrowych o kącie głowic sześćdziesiąt stopni, no to musimy iść w dziewięćdziesiąt stopni. Właściwie to różnica chyba jest taka, tak, że te sześćdziesięciostopniowe, one mają większy power limit, co jest ciekawe, ale też większy czas projektowania, więcej jednostek produkcyjnych i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o samą kulturę pracy, hałas, no to jest to według gry porównywalne, ale są też one bardziej prestiżowe. No dobra, lecimy z dziewięćdziesiąt stopni, widlasta jednostka napędowa, ośmiocylindrowa, odlew żeliwny, no bo tutaj wyboru za bardzo nie mamy na ten moment. Technologia nam nie pozwala na nic więcej. Troszeczkę bym chciał zwiększyć pojemność, powiedziałbym coś takiego, ale też chciałem krótszy skok tłoka zrobić, bo to będzie bardziej optymalne. Przy dużej średnicy tłoka o wiele lepiej jest, aby ten skok tłoka był krótszy, natomiast przy małej średnicy ten skok może być dłuższy. To niestety psuje kulturę pracy i no sprawia, że ten silnik staje się bardziej zawodny, ale lepsze wyniki można osiągać. Bardziej to stosuje się raczej w silnikach rządowych, choć gdzieś tam panują takie teorie, że najlepiej to, aby to było równe, aby ten silnik był kwadratowy. Ja mam troszeczkę inne zdanie na ten temat, y, względem przynajmniej tej gry. Tutaj owszem, kwadratowe silniki działają jak najbardziej, jeżeli ktoś nie chce się w to zbytnio bawić i tutaj, y, optymalizować tego jakoś szczególnie mocno, no to wtedy faktycznie te kwadratowe będą się spisywać dla Was najlepiej. To też taka porada. Y, Ja natomiast mam swoje własne zasady przy projektowaniu tych silników i tak, jeżeli średnica tłoka jest duża, daję krótszy skok, w widlastych jednostkach szczególnie to stosuję, w jednostkach rzędowych jest to odwrotna proporcja, czyli zawsze troszeczkę ten skok jest dłuższy aniżeli średnica. No i to się sprawdza, jak sami widzieliście. Ma to swoje plusy i minusy, tutaj też chodzi głównie o wydajność tego silnika.
żeby ona była wyższa lub niższa. Ten silnik nie musi być jakoś idealnie wydajny, on nie musi nie wiadomo jakich tutaj wyników, jeżeli chodzi o spalanie oraz emisję, generować, bo nie o to chodzi. To jest silnik do samochodów premium i jak sobie zobaczymy tutaj w statystyki, no to to spalanie to jest rzędu pięć procent ważne, a w tych wyższych kategoriach to właściwie ono jest całkowicie nieistotne. Ważniejsza jest niezawodność i komfort, a więc kultura pracy. No i właśnie. I to jest to, bo tak na dobrą sprawę, gdybyśmy zrobili taką widlastą, sześćdziesięciostopniową V dwanaście, ona by miała lepszą kulturę pracy, ale też koszty i czas projektowania byłyby znacznie wyższe. Wydaje mi się, że nie jesteśmy w stanie sobie na to pozwolić na tym etapie naszej rozgrywki, a więc idziemy w V osiem, które i tak, i tak będzie według mnie wystarczające. No i tutaj już pójdziemy w D O H cztery, a to dlatego, że chciałbym, aby ten silnik no, generował jakąś pokaźną moc, co najmniej te sto pięćdziesiąt koni, to jest taki, takie moje założenie, żeby było, ale chciałem oczywiście troszeczkę więcej, być może nawet pod sto siedemdziesiąt uda się podejść, a jednocześnie nie chciałbym jakoś mocno schodzić poniżej dwudziestu procent wydajności tego silnika, powiedzmy osiemnaście procent, to jest taki dolny limit, który chciałbym osiągnąć, ponieważ to spalanie nie jest istotne dla tych kategorii premium, to tak na dobrą sprawę moglibyśmy się tym zupełnie nie przejmować, natomiast być może pewne warianty tego silnika chciałem wykorzystać do innych modeli, a też ważne są emisje spalin jednak, no i tutaj z racji tego ten silnik musi być jakkolwiek wydajny, żeby po prostu te emisje gdzieś tam spełniać. Czyli teraz właśnie, skoro mamy D O H C czterozaworowe, no tak, bo one będą oczywiście o wiele bardziej wydajne od dwóchzaworowych, ale też droższe, no i wiadomo, że czas projektowania będzie znacznie dłuższy, ale tak jak mówiłem, robimy ten silnik w przód, więc wydaje mi się, bez problemu sobie z tym poradzimy. Materiał to już raczej aluminium, wydaje mi się, że to jest dobry ruch, żeby troszeczkę wcześniej już zacząć stosować ten materiał. Eee, nie wiem, co tutaj się dzieje, że tak się zamgliło. Troszeczkę mnie to niepokoi. Nie powinno tak to wyglądać ogólnie. Okej, dobra, naprawiło się. I tak, pojemność wariantu. No tutaj troszeczkę to pomodyfikujemy. Ja zejdę, wydaje mi się, że zejdę sobie do... Ojej, do czegoś takiego na ten moment i tutaj no zostawimy. Zostawimy tak jak jest. A to sobie jeszcze zobaczymy. Czy być może tej pojemności tutaj, tej średnicy tego nie podbije. Tutaj no ciężko przewidzieć na ten moment, choć z doświadczenia wiem, że raczej kuta stal będzie potrzebna. Tutaj będzie odkuwka.
Mm. Tutaj nie mamy dużego wyboru, raczej Forged Heavy. No i Harmonic Damper. Powiedzmy troszeczkę więcej tutaj byśmy nawet zadali. Ok, plus siedem, siedem, niech będzie. Jakość zostawiamy na razie nienaruszoną. Potem sobie to wszystko pomodyfikujemy tak, jak będzie nam pasować, kiedy zobaczymy już statystyki tego silnika. Ok, i tutaj kompresja, no wydaje mi się, że coś koło, nie wiem, dziesięć, trzy do jednego na razie zostawmy, może taki strzał złoty się okaże, zobaczymy. E, tutaj zejdę poniżej dwudziestu i tutaj około dwudziestu. Powiedzmy nawet te dwadzieścia, dobra, niech jest dwadzieścia jeden, jakoś tak mi się myszką machnęło, ale no tak chciałem okrągło, ale niech będzie. Nie zawsze okrągłe liczby są też najlepsze. Obroty koło pięciu tysięcy bym chciał. Dajmy na razie pięć tysięcy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj od razu mogę dać jakość plus jeden, bo tak to nas wiele nie kosztuje. Z doświadczenia, jak widzicie, też wiem, że warto tutaj dać po prostu to plus jeden. Praktycznie zawsze y, chyba się to sprawdza. No i tutaj, żeby jakkolwiek ten silnik był wydajny, no to damy sobie jednogardzielowy eko, ale już dwa gaźniki, bo wydaje mi się, że raczej one sobie nie poradzą, powiedzmy nawet troszeczkę większe. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na mid tutaj ustawimy na pewno, troszeczkę mniejsze to będzie musiało być. Timing z półtorej bym powiedział. Nie chcę go jakoś mocno opóźniać, bo też ta niezawodność nie jest tutaj naszym kluczem do sukcesu. On musi być dobrze wyważony, ten silnik, i no tutaj zejdźmy troszeczkę, ale nie jakoś mocno, powiedzmy do czterdziestu. Mm, jakości na razie nie ruszam, choć też no plus jeden mogę dać tak na dobrą sprawę z automatu, a zobaczymy, co dalej. Wydaje mi się, że krótki albo średni żeliwny tu będą dobrym wyborem. Raczej w rurowy chyba iść nie będziemy. Mm, dajmy na razie krótki żeliwny. Nie będę tego ruszać. Podwójny, mm, wydaje mi się, że ta średnica może być nawet ok. No i przeciwny przepływ. Okej, no wygląda to całkiem nieźle już yy, przy podstawowych wyborach. Zaraz sobie jeszcze troszeczkę tutaj yy, dopracowujemy, ale no mówiąc szczerze, podoba mi się to. Podoba mi się ten wykres, trzysta trzynaście niutonometrów, sto siedemdziesiąt cztery konie mechaniczne przy czterech i pół tysiącach obrotów. To jest bardzo fajny wynik. Tylko ta niezawodność jest troszeczkę niska na ten moment. Spróbujmy dać sobie tutaj plus jeden, tak, bo to zwiększa zawsze niezawodność. Hmm, wiecie co, czekajcie chwilę, ja zrobię coś takiego, że sobie zachowam ten silnik, bo chcę porównać, jeżeli dam plus trzy względem podstawy. Dwa miesiące dłużej, jedna jednostka produkcyjna.
Hmm, Okej, ale niezawodność rośnie. Chciałem tutaj w okolicach pięćdziesięciu chociaż mieć. E, wydaje mi się, że to może być warte. Koszt materiałów mocno się nie zwiększa, to jesteśmy w stanie przeżyć. Ale jeszcze zobaczmy przepływy, jak wyglądają. Okej, no wydech troszkę za duży. Coś takiego byśmy raczej dali. Tak mi się wydaje. Spróbujmy dać jeszcze niżej. Yy, nie, to już nie. Okej. Yy, przywróćmy sobie to. Już nie chcemy mieć tego porównania. Tak, tak to by... Chyba że damy przegrodowy tutaj. On będzie głośniejszy troszeczkę. Bardzo niewiele, szczerze mówiąc. Ale będzie też słabszy, więc... Okej, i większe zużycie paliwa. No nie, dobra, to niech będzie ten przeciwny przepływ jednak w takim razie. Skoro to nam się tutaj sprawdza. Wróćmy sobie jeszcze do układu paliwowego i zobaczmy, co tutaj możemy... Tak, te gaziki troszeczkę mi się nie podobają, sto dwadzieścia procent to jest za dużo. Podniesiemy sobie jeszcze to troszeczkę, może nawet w ten deseń. Coś takiego chyba wypadałoby lepiej. dziewiętnaście procent zużycia, ok, to jest bardzo dobry wynik. Bardzo dobry. Celowałem nawet w osiemnaście, byłoby to akceptowalne, wydaje mi się. A tutaj mamy dziewiętnaście procent, więc jestem bardzo zadowolony i fajną moc generujemy, więc tak, to dosyć udana jednostka prawdopodobnie będzie, tylko troszkę kosztowna jednak, jeżeli chodzi o koszty materiałów, tylko no pamiętajmy, że to do samochodów premium jednak będzie montowane. Natomiast jednostki produkcyjne też no troszeczkę nas kosztują. To nie jest tani, tani silnik, jeżeli chodzi o yy, pracę, jaką musimy poświęcić, aby jeden taki wyprodukować. Więc to też trzeba mieć na uwadze, że to raczej nie jest do jakichś samochodów, które są produkowane masowo. Yy, może spróbujmy dać jeszcze troszeczkę więcej. dziewiętnaście dwa. Lepsza reakcja. O, niezawodność rośnie. Ok, chciałem tutaj mieć to pięćdziesiąt. No już jest prawie pięćdziesiąt, więc w sumie tak bym to zostawił. Koszt jest niewielki, miesiąc dłużej. No i tutaj znowu jedna jednostka więcej. No jednostka do jednostki wychodzi faktycznie potem ostatecznie całkiem brzydki wynik tutaj. Ale jesteśmy w stanie to zaakceptować, wydaje mi się, na ten moment. Doładowanie, no tutaj nie mamy doładowania oczywiście, więc tego nie ruszamy. Spróbowałbym zejść troszeczkę z tych obrotów. Sobie tutaj zachowam. Okej. czterdzieści dziewięć dziewięć, tu niezawodność by wzrosła, ale kosztem osiągów i też ta reakcja na gaz. Dobra, zostawmy to na cztery tysiące dziewięćset obrotów. Wydaje mi się, spróbujemy się dać jakoś plus jeden, no ale nie. Nie ma to sensu, a troszeczkę chociaż właściwie Hmm. Teoretycznie mogłoby się to nam opłacać, ale... Nie, dobra, zostawmy je tak jak jest, na plus jeden. Może nie przekombinowujmy już tego bardziej. dziesięć trzy do jednego, osiemnaście. Czy ja chcę podnieść te krzywki? Mm, spada nam kultura pracy. Nie, zostawmy to. sto siedemdziesiąt siedem, sto siedem, o, okej, dwa konie mechaniczne rosną. sto osiemdziesiąt i pół, jeżeli zrobimy coś takiego. To wygląda całkiem dobrze, a spróbujmy teraz jeszcze obniżyć. No, powiem wam szczerze, że chyba coś takiego bym tutaj zostawił. Wygląda to dobrze. No i raczej bym nie kombinował dalej. I jeszcze co mamy tutaj? No ta pojemność to ona zostanie taka, jaka jest. Tutaj właściwie to patrzcie, jakie mamy wyniki, jeżeli chodzi o próg niezawodności momentu obrotowego oraz obrotów. To jest niskoobrotowy silnik, a my tu mamy wykręcone parametry mocno, z tym, że tak, nie opłaca nam się zjechać na to, a odlew już sobie nie poradzi. Więc tu teoretycznie jest problem, że nie możemy użyć innych materiałów. No tutaj to już całkowicie nic innego nie jesteśmy w stanie wybrać. Natomiast możemy w takim razie zejść troszeczkę z jakości i nie tracimy niezawodności, no bo te podzespoły i tak są zbyt dobre. Tutaj zostały przez nas wybrane. Troszkę cięższy będzie, ale okej. Wskaźnik osiągów troszeczkę spada. Dajmy takie minus pięć, bo widzę, że tutaj już te koszty materiałów, to wszystko to tam praktycznie w ogóle nie schodzi w dół. Zużycie paliwa osiemnaście dziewięć. Tak, zobaczcie, bardzo mało tracimy, a tutaj dosyć sporo zyskujemy, jakby globalnie spojrzeć. Trzy, ponad trzy jednostki produkcyjne to jest naprawdę sporo. To jest sześć procent, to jest sześć procent więcej silników, jakby nie patrzeć. Półtora miesiąca czasu, no to akurat jakoś tam wiele nie zmienia. Ale całościowo wydaje mi się, że ma to jak najbardziej sens. Prawie sto osiemdziesiąt koni mechanicznych, tam bez lekkiego haczyka może to tak zostać. No i tutaj już zobaczcie, co by się działo. No tego nie jesteśmy w stanie zaakceptować. To jest prawie dziesięć miesięcy dłużej, ale w sumie o wiele mniej jednostek produkcyjnych.
Niższe koszty to tam akurat niewiele zmienia, bo te trzy dolary to nas nie urządzają. Zużycie paliwa to samo, koszty serwisowania mniejsze, lepsza kultura pracy, gorsza reakcja na gaz, wyższa niezawodność. Wiecie co, a może spróbujmy dać plus jeden tutaj. Pamiętajmy, że to jest baza naszego silnika, której nie możemy potem zmienić w innych wariantach. Więc tutaj warto tak na dobrą sprawę zainwestować to plus jeden. No plus dwa to już gruba przesada, bo sto trzy miesiące to jest za dużo. Nie wyjdziemy z tego za dobrze. Ale spróbujmy tutaj z tym plus jeden dać. Najwyżej wrócimy i zmienimy. Jeżeli nam przy tuningu okaże się, że to jest nie do przebrnięcia. Choć no, wydaje mi się, że warto tutaj spróbować coś poustawiać. I mamy podsumowanie, moi drodzy. Możemy sobie tutaj posłuchać, zobaczyć, jak ten silnik pracuje. No mamy tutaj bardzo rasowe brzmienie, trzeba przyznać. Podoba mi się, jak to tutaj pracuje. Nawet na takiej niskiej przepustowości, zobaczcie, jak to fajnie wszystko pracuje. Dobra. Żeby was tutaj już nie, nie ogłuszyć tymi dźwiękami tego silnika, no to przejdziemy sobie dalej. Tylko w wariancie wpiszemy oczywiście parametry, czyli trzysta dwadzieścia newtonów, ok, czyli to jest tak, V osiem, D O H C, D O H C, właściwie to, bo ja tam zawsze wpisywałem ilość zaworów łączną, czyli trzydzieści dwa, tak naprawdę powinienem pisać D O H C cztery, czyli że cztery zawory na cylinder, ale dobra, już trzymajmy się tego D O H C trzydzieści dwa, że trzydzieści dwa zawory łącznie mamy tutaj. A może jeszcze pojemność na początku bym pisał. To całkiem chyba sensowne. trzy. No właśnie, czy warto pisać te końcówki tak jak ja tam pisałem? trzy osiem, V osiem, D O H C trzydzieści dwa. Tak będę pisać po prostu. Bez już tej całej końcówki tam trzy osiem pięć osiem, co jest. V osiem to jest dziewięćdziesiąt stopni, wiadomo, tutaj już tego pisać nie muszę, kompresji raczej też nie, jakieś takie standardowe nazewnictwo chciałbym mieć. I teraz trzysta dwadzieścia newtonometrów, sto osiemdziesiąt jeden koni mechanicznych. Bardzo, bardzo dobry wynik.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Oczywiście piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, co byście zrobili inaczej, być może coś byście tutaj jeszcze poprawili, pokombinowali. Ja chętnie waszych sugestii posłucham. Zresztą ostatnio dosyć mocno uaktyw-, uaktywniliście się w komentarzach, za co wam bardzo dziękuję, bo ja oczywiście te wszystkie komentarze czytam, nie zawsze na nie odpowiadam od razu, ale czytam generalnie na bieżąco. No a żeby odpisać, no to potrzebuję znaleźć gdzieś tam wolną chwilę, troszkę czasu i wtedy hurtowo praktycznie każdemu odpisuję. Dobra, przechodzimy do, do tuningu yy, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście prędzej czy później trzeba będzie postawić fabrykę pod ten silnik, ale póki co no to się na tym jakoś mocno nie skupiamy. Yy, Tutaj dajmy troszkę większe ciśnienie na naukę. Yy, Troszeczkę może szybciej. Tylko on przez to jest też droższy, ten koszt materiałów, co ciekawe, nie? Szybciej znaczy, że jest bardziej niezawodny, co ciekawe. Okej. No to może zrobimy w ten sposób. Coś takiego, powiedzmy na pięćdziesiąt osiem. Zoptymalizujmy i dajmy troszeczkę więcej w automatyzacji, bo wydaje mi się, że e, tak, to będzie istotne, żeby te jednostki produkcyjne jakoś tutaj zniwelować. siedemdziesiąt pięć. I też wtedy niezawodność rośnie troszeczkę, ok. Ten czas mamy sześćdziesiąt siedem i pół miesiąca z tymi wszystkimi redukcjami i tak dalej, podobieństwo, ok. Zasoby technologii, to nam oczywiście wszystko pomaga. To jest bardzo ważne, dlatego żeby mieć te podobieństwa. No i jak to wygląda? O pieniądze się nie martwmy, bo mamy tutaj dużo gotówki, więc być może jeszcze bym to przyspieszył nawet troszeczkę w takim razie. Tylko wtedy właśnie te koszty materiałów rosną, ale i tak wychodzi nas taniej niż początkowo zakładaliśmy w takim układzie. Urosła też niezawodność, to jest dobre oczywiście. Coś takiego może i jeszcze dajmy tutaj w ten sposób. osiemdziesiąt pięć i trzy dziesiąte miliona koszt opracowania, czas projektowania. Ok, to jest jeszcze akceptowalne. Tak mi się przynajmniej wydaje. I tutaj troszeczkę niezawodność bym jeszcze podbił. Coś takiego. siedemdziesiąt pięć miesięcy. siedemdziesiąt pięć miesięcy. No dobra, sto milionów prawie.
Wygląda to dobrze. Dajmy jeszcze troszeczkę wtedy ciśnienia na, na to, żeby to szybciej zrobić. siedemdziesiąt cztery miesiące. Tak to chyba zostawimy. To jest sześć, sześć lat i dwa miesiące. Tak się zastanawiam, czy może troszeczkę jednak spróbować to skrócić jeszcze. A gdybyśmy tu dali na przykład i tu jeszcze minus pięć. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Wciąż mamy bardzo fajne tutaj wyniki. sześćdziesiąt dziewięć i trzy. Ok, sześćdziesiąt cztery i osiem. Wiecie co, coś takiego chyba zrobimy. sześćdziesiąt cztery dziewięć. To mnie zadowala. Zdobędziemy dużo podobieństwa. O to chodzi, bo ja chcę potem bardzo dużo wariantów tych silników porobić. Taki przynajmniej jest plan. No więc przechodzimy dalej. Oczywiście fabryki nie przydzielamy póki co, no bo to ma być silnik koncepcyjny. Nie będziemy go wykorzystywać na razie w żadnym projekcie. Także akceptujemy to, co nam gra tutaj mówi. No i oczywiście bez pożyczki. Mamy taką gotówkę nawet na koncie, więc nie jest zupełnie potrzebne, abyśmy coś tutaj więcej z banku brali. Super. I w związku z tym mamy wciąż zapas gotówki. Pójdźmy sobie jeden miesiąc, zobaczymy, co nam się tutaj na wskaźnikach przetoczy. Ok, tak to wygląda. Więc mamy dalej sporą ilość gotówki oraz sporą ilość przychodu, który możemy na coś przepracować. I tak, sprzedają się bardzo dobrze nasze samochody póki co. Zobaczmy, czy tutaj nie warto by zmienić dwie i być może nawet na trzy zmiany. Bo jeżeli chodzi o Holokaja, no to raczej tutaj jest ok. Hmm. Dajmy tutaj półtorej zmiany i dwie póki co. Tutaj dwie, trzy i Makara, no na trzy zmiany tutaj musi popylać, bo się nie wyrabia.
Minus dwa, dwa, ok, zero sześć, czyli dobra. dwa, dwa, cztery. No to tutaj na razie tak, dwie zmiany. No tutaj dwa i pół maksymalnie bym powiedział, żebym chciał mieć na ten moment. Dobra, czyli już nas y, fabryki silników nie spowalniają. Mamy trzy fabryki, one produkują mieszane warianty, więc to nie jest do końca optymalne, ale nas przynajmniej nic nie spowalnia póki co, więc tak, ta produkuje najwięcej, co ciekawe, prawie na trzy zmiany, gdzie ta mogłaby troszeczkę to nadrobić, ale któraś z tych fabryk nie produkuje trzech wariantów, być może to właśnie ta i stąd to zamieszanie. No i teraz musimy opracować plan na przyszłość. Być może zrobimy sobie kolejny model jakiegoś samochodu, bo jeżeli sobie wejdziemy tutaj na rynek, oczywiście będziemy czekać na opracowanie naszego silnika, ale jeżeli sobie tutaj podejrzymy rynek, gdzie sprzedajemy samochody, to wygląda to następująco. Oczywiście tutaj sprzedajemy te nasze ciężkie użytkowe, tutaj rodzinne użytkowe, dojazdowe, rodzinne, budżetowe, rodzinne, rodzinne premium, nawet jako sportowe ktoś tutaj postanowił kupić. No ale takie typowo samochody dojazdowe, no to one nie sprzedają się najlepiej, no bo my nie mamy dedykowanego samochodu pod tą kategorię. I tu może pojawia się taka luka, którą warto by było uzupełnić, bo ten rozmiar demograficzny, no to jak widzicie, on jest całkiem duży, trzy tysiące siedemset. Wydaje mi się, że moglibyśmy w to uderzyć. Ten budżet jest też tutaj całkiem spory. Co ciekawe, zastanawiam się czemu... A, okej, bo tutaj mniejszy samochód by chcieli do dojazdowych, okej. Natomiast ta reszta parametrów to jest całkiem spoko, tylko tu musiałby być bardzo wydajny silnik, którego nie mamy. Nie mamy na ten moment silnika rzędowego, który byłby jakiś mocno wydajny, więc być może dałoby się kolejny wariant z tego, co posiadamy, utworzyć, aby on był właśnie bardziej wydajny. Bo jeżeli sobie tutaj wejdziemy, podejrzymy na szybko, to osiemnaście procent to jest to, co nam najlepszego udało się uzyskać i to nie jest wystarczająco, żeby uderzać w kategorię, gdzie jest to najważniejszy punkt. dwadzieścia procent i niezawodność dwadzieścia dwa i pół procent. No tutaj musielibyśmy, wydaje mi się, kolejny wariant utworzyć lub być może nawet jednostkę całkowicie nową, bo nie wiem, czy z tej naszej raczej wątpliwej czwóreczki da się coś takiego jeszcze tutaj wydobyć. Można spróbować, ale też zobaczcie, komfort jest bardzo istotny i no właśnie, prowadzenie, czyli ten silnik musiałby być też dosyć mocny, żeby zadowolić tych klientów. Tak, to jest trudna kategoria, trudniejsza od samochodów rodzinnych, a to dlatego, że te rodziny, one aż tak bardzo na tą ekonomię nie patrzą.
Więc tak na dobrą sprawę ciężko może nam być się dopasować do tej kategorii, ale mamy też jeszcze sportowe, budżetowe, coś takiego. Oni mają o całkiem niezły budżecik też, więc moglibyśmy w sportowe, budżetowe się spróbować także wpasować. Dobre osiągi. W ogóle nie patrzą na spalanie, więc to jest dla nas duży plus. Prestiż jest istotny. I tak, moglibyśmy zrobić taką sportową wersję dla tej czwóreczki. Tutaj niezawodność jest istotna i to może być troszkę w konflikcie. No ale dobra, yy, popróbujemy. To już w kolejnym odcinku oczywiście, bo jeszcze zobaczymy sobie tutaj rodziny sportowe. W to też teoretycznie można by spróbować uderzyć troszeczkę bardziej, bo tutaj niewiele tych samochodów się sprzedaje. Miejskie też potencjalnie dobry rynek yy, takich małych hatchbacków. Wydaje mi się, że w sumie tu byśmy najbardziej mogli uderzyć, bo nie musielibyśmy nawet chyba nowego wariantu silnika tworzyć, a wykorzystać raczej któryś z tych, co posiadamy. Więc być może pójdziemy też w tą stronę. Zastanowię się, też piszcie w komentarzach, co wy sądzicie. Być może zdążę do tego czasu y, wasze odpowiedzi zobaczyć, bo to też jest tak, że ja często nagrywam odcinki w przód i może być tak, że zanim ja wypuszczę ten odcinek, to już mam nagrane trzy inne, więc no tak na dobrą sprawę czasami nie jestem w stanie waszych odpowiedzi z odcinka na odcinek zobaczyć. Tymczasem dzięki za uwagę i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!